Święty, święty jest nasz Pan, godzien chwały jest. Święty, święty jest nasz Pan, uwielbiaj Go. Święty, święty jest nasz Pan, godzien chwały jest. Święty, święty jest nasz Pan, uwielbiaj Go.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam wszystkich tych, którzy nas w tym momencie oglądają. Mamy 18 sierpnia, godzina 12:33. Jesteśmy po mszy świętej w Lututowie i teraz po przepysznym obiedzie, który przygotowali dla nas strażacy tutaj z Lututowa. Moi kochani, już jutro, 19 sierpnia, meldujemy się w Kaliszu. Wszyscy z utęsknieniem już wyglądają, kiedy po raz pierwszy na planie pojawi się Kalisz, pojawi się święty Józef, pojawią się nasze domy. Zapraszam Was wszystkich do uczestnictwa w tym wielkim wydarzeniu, tym dziękczynieniu. Nasza pielgrzymka się kończy, ale chcemy ją przeżyć właśnie wspólnie, razem z Wami, dlatego zapraszam. Trochę inaczej niż co roku, trochę wcześniej. O godzinie 16:30 planujemy być koło Kościoła Świętego Gotarda, a później wszyscy razem przejść do Sanktuarium Świętego Józefa, by tam o godzinie 17:30 wspólnie przeżyć Eucharystię pod przewodnictwem księdza biskupa. Zapraszam wszystkich do udziału. Tych, którzy uczestniczyli w pielgrzymce, tych, którzy oglądali nas, którzy przeżywali ją z nami, może również za pośrednictwem radia, telewizji. Jutro możemy spotkać się wspólnie na żywo w Sanktuarium Świętego Józefa i na ulicach Kalisza. Wierzę, że nikogo nie zabraknie, że wspólnie razem będziemy dziękować Panu Bogu za 379. kaliską i 25. diecezjalną pieszą pielgrzymkę od Józefa do Maryi, a jutro finał od Maryi do Świętego Józefa. Pozdrawiam i do zobaczenia.
Serca bardziej chcę więcej Ciebie, więcej łaski Twej.